And Company. Tam, gdzie Wisła. Prosimy wstać. W płeski młerze płynie, wasza miara, nasza mływa nigdy nie zaginie. Nigdy do zguby nie przyjdą Kaszëbë, marsz, marsz, marsz za wrogiem. My trzymamy z Bogiem. Nigdy do zguby nie przyjdą Kaszëbë, marsz, marsz, marsz za wrogiem. My trzymamy z Bogiem. Szanowni Państwo, dziękujemy bardzo. Oklaski na początek prosimy. Kochani Państwo, ja zapraszam organizatorów dzisiejszego naszego jubileusz, prawie jubileuszowego spotkania. Jest burmistrz miasta Rumi, pan Michał Pasieczny. Zapraszamy serdecznie. Przydnik Remsik Opartu, wasta Józef Lanc. Jest z nami przewodniczący Rady Miasta. Zapraszamy serdecznie do nas. Pan Woźniak Krzysztof. Kochani Państwo, nie byłoby nas tutaj, gdyby nie organizacyjna i finansowa anga- finansowy angaż Miejskiego